Hi folks. Tym razem o najczęściej popełnianych błędach przy pisaniu artykułu. Mamy tutaj podzielone na wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Jest tych błędów dosyć sporo i są dosyć liczne i częste. We wprowadzeniu czasami piszecie za dużo. Jest ono za długie, za dużo informacji na temat danego wydarzenia, zdarzenia, imprezy. Te polecenia, nie tylko z zeszłego roku, które przeanalizowaliśmy na poprzednim filmiku, te polecenia zmuszają Was do pisania na temat jakiegoś wydarzenia, wypadku w górach, jakiejś imprezy, imprezy dla biegaczy. Także te informacje na temat tego wydarzenia warto zamieścić we wstępie, ale nie za dużo, żeby nie było tak, że wstęp ma nagle 90-100 słów. Brak wstępu, to znaczy zaczynacie od razu od relacji, bez tego ciekawego wstępu, o którym mówiliśmy ostatnio, bez przytoczenia jakiegoś cytatu, liczby. Po prostu jest relacja, wstępu nie ma, wychodzi na to, że są trzy paragrafy, a czasami nawet mniej, bo ktoś zapomniał jeszcze w dalszym pisaniu o czymś innym. Nudny, nieciekawy wstęp, nie zachęcający do czytania. Takim wstępem może być wstęp rozprawkowy, jakieś formalne słownictwo, zwroty, wyrażenia. Jak uczynić? Trzymajcie się tych pomysłów, czyli mamy jakiś fakt, jakieś liczby, zadanie pytania i to uczyni już wasz wstęp ciekawym. Brak jakiegokolwiek z tych elementów może być uznany jako nieciekawy. Na ostatniej sesji maturalnej było powiedziane, że zadanie pytania jednego we wstępie czyni wasz artykuł ciekawym i to wystarczy. Rozwinięcie. W rozwinięciu czasami relacja tego wydarzenia, zdarzenia jest za długa i przeradza się nawet w jakieś opowiadanie. Jeżeli trzymacie się tego limitu 70-90 słów, powinniście tego uniknąć. Pamiętajcie, że tak jak na tym przykładowej wypowiedzi z poprzedniego filmiku, starałem się tam przejść od razu do opisania tego zdjęcia, które wywarło na mnie wrażenie i tego trzymajcie się. Musi być więcej na temat tego elementu niż czegoś innego. Następnie nie na temat, brak elementu z polecenia lub nieścisłe stosowanie się do polecenia.
Niektórzy piszą na przykład, jest to związane z tym czwartym błędem, czyli za długą relacją. Niektórzy tak bardzo wczuwają się, kolokwialnie mówiąc, w relacje, ponieważ byli na tej imprezie, chcą się podzielić z wszystkimi informacjami, że zapominają o napisaniu, na przykład opisaniu tego zdjęcia i jest to błąd. Niektóre prace zawierały opis dwóch, trzech, czy nawet całej, całej wystawy, tak, zdjęć. To również jest błędem. Pamiętajcie, czytajcie uważnie polecenie. Jeżeli to jest jedno zdjęcie, to ma być jedno zdjęcie. Szósty punkt, pominięcie jednego elementu z polecenia. Na przykład ktoś pisze, rozpisuje się na temat tego wydarzenia, jest relacja, ta relacja jest za długa, później ma 200-250 słów już i po prostu przechodzi do zakończenia z pominięciem odniesienia się do drugiego elementu z polecenia, czyli wyrażenia opinii na temat tego typu wystaw, o którym mówiliśmy na poprzednim filmiku. Zakończenie, czasami zakończenia brak. Po prostu brakuje energii, pomysłu albo przez przeoczenie nie piszecie na przykład zakończenia, bo uznajecie, że wyrażenie opinii na temat tego typu wystaw, znowu odniesienie do poprzedniego filmiku, jest już zakończeniem. Nie, to nie jest zakończenie. Praca powinna mieć 4 akapity i zakończenie musi być. Za krótkie zakończenie, to znaczy jedno krótkie zdanie, czy dwa krótkie zdania, ewidentnie zabrakło pomysłu, energii i tutaj znowu odniosę się do poprzedniego filmiku. Pamiętajcie, podsumujcie innymi słowami swoje punkty z rozwinięcia najlepiej, a następnie wytoczcie jakiś apel do czytelnika, jakieś zdanie odnoszące się do przyszłości i będziecie mieli coś, jeżeli będziecie o tym pamiętać, będziecie mieli co napisać. Odchodzenie od tematu, czyli <clears throat> moje całe zakończenie jest tylko na temat przyszłości. Jest to również błędem, bo może być to ocenione jako zakończenie nie na temat.
Myślę, że to na tyle. <clears throat> Pożegnam się gońcem szachowym. Zadałem pytanie, czy wiecie, jak jest po angielsku, jak są po angielsku figury szachowe. Goniec szachowy to bishop. Pozdrowienia tym razem dla Kingi, która, chciałem podkreślić, nie jest dziewczyną Konrada. Tak mi powiedzieli. Cheerio!